Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, z tej strony Ahrelek. W dzisiejszym filmiku poruszymy temat, który Was bardzo nurtuje, ponieważ dostaję bardzo dużo pytań odnośnie tego, ile kosztuje utrzymanie takiej hodowli, której posiadam, albo poszczególnych zwierząt, które są w mojej hodowli. Tak więc już teraz wszystkich nowych widzów zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być cały czas na bieżąco i zaczynajmy. Więc tak, jeżeli jesteśmy już tutaj właśnie przy wolierach, zacznijmy może od tego. E, tutaj po lewej stronie jest dzika woliera, gdzie znajdują się e, takie zwierzęta, które żywią się tylko jedną mieszanką. Tak więc e, tutaj nie ma większego problemu, ponieważ e, do karmnika jest mieszane pół na pół, e, mieszanka dla gołębi oraz e, własna tutaj moja mieszanka ze śrutowanej pszenicy i kukurydzy. Razem to jest po prostu wszystko mieszane i tak wsypywane do karmnika. Tutaj karmnik właśnie jest na zewnątrz, możecie tutaj zauważyć. No i tutaj w tej wolierze schodzi mi tylko ta jedna e, mieszanka dla gołębi. Kupuję ją mniej więcej co dwa miesiące, kosztuje około czterdzieści pięć złotych, czyli na miesiąc wychodzi około dwadzieścia trzy złote. E, tą własną mieszankę później doliczę do całości tutaj zużywanej w e, tych dwóch wolierach. Następnie tak, no i oczywiście żywienie jest różne w papugach, przepiórkach i kurach. Całkiem się tutaj różni, ponieważ różne gatunki mają po prostu różne warunki żywieniowe. Papugi przede wszystkim tutaj karmię mieszankami kupionymi, ponieważ tutaj nie bawię się w własnoręczne, właśnie tutaj kupowanie osobnych jakichś składników, mieszanie. Kupuję gotowe mieszanki. Tak więc w pierwszej klatce znajdują się papugi faliste oraz nimfy w drugiej klatce i one są karmione e, mieszanką dla papugi małej, ponieważ tam znajduje się większość prosa i e, troszkę słonecznika. Następnie znajdują się nierozłączki, e, łąkówki, świergotki oraz rozelle królewskie i im dostarczam mieszankę dla papugi dużej. Zaraz właśnie przejdziemy, Wam to wszystko pokażę. Tak to mniej więcej e, wygląda. Tutaj jest właśnie taka mieszanka e, dla papugi dużej. Jest tu naprawdę dużo różnorodnych ziarenek, tak więc papugi mają w czym wybierać. Są to worki kupowane po piętnaście kilo. E, kupuję całymi workami, nie rozdrabniam się tutaj na, na kilka kilogramów. Wygodniej jest mi po prostu kupić cały worek i mam to na jakiś czas zapas. E, no i tutaj mam mieszankę dla papugi małej. Tutaj jak właśnie widzicie, głównym składnikiem jest proscho. Żółte, zielone oraz czerwone. No i oczywiście później są różnego rodzaju dodatki, jakieś pszenice, no i głównie słonecznik tutaj także jest w dodatkach. Zaraz oczywiście poproszę.
I tak, e, te worki e, właśnie dla papugi dużej jest piętnaście kilo, dla papugi małej dwadzieścia kilo we worku. Mniej więcej objętościowo to wychodzi to samo. Ale z racji tego, iż e, karmię tutaj cztery klatki tą e, mieszanką dla papugi dużej, ale jest znowu mniej tych papug. Nimfy i faliste zajmują tylko dwie klatki, czyli teoretycznie powinno e, zachodzić mi tego mniej, ale no ale tutaj zwracając znowu na to uwagę, e, falistych i nimfów w sumie mam e, więcej niż całej reszty papug, tak więc, czyli jeden worek na przykład e, mieszanki dla papugi małej wystarcza na około dwa miesiące i to samo jest w przypadku mieszanki dla papugi dużej. E, dla papugi małej kosztuje siedemdziesiąt złotych, a dla papugi dużej osiemdziesiąt złotych. To są takie ceny mniej więcej, tam oczywiście są jakieś grosze e, na plus albo na minus. E, to zależy. No i dzieląc to przez pół, oczywiście wychodzi nam trzydzieści pięć złotych na miesiąc oraz czterdzieści złotych na miesiąc. Następnie, następnie mamy przepiórki, które także oczywiście muszą mieć cały czas dostęp do karmy. I one są tutaj e, karmione taką e, pół na pół mieszanką, można nazwać jeszcze z mieszanki, ponieważ przepiórki głównie karmione są własną mieszanką właśnie śruty y, z pszeniczno-kukurydzianej, ale dodatkowo, żeby uzupełnić im witaminy, ale dla lepszej nieśności oczywiście uzupełniam także y, mieszanką tutaj specjalnie dla przepiórek, która uzupełnia je w witaminy i potrzebne składniki, żeby po prostu uzyskać lepszą niesność przepiórek, ponieważ przepiórki niestety muszą mieć zapewnione bardzo dobre warunki i bytowe, i żywnościowe, żeby się dobrze niosły. Tak więc głównie jest tutaj stosowana ta moja mieszanka, ale dodatkowo jest y, stosowana właśnie ta pasza kupna. I tej paszy dla przepiórek także wystarcza mi na około dwa miesiące cały tej worek, ponieważ no stosuję go tylko tak jako dodatek, czyli jak kosztuje około czterdzieści złotych, no to mamy dwadzieścia złotych na miesiąc. No i teraz ostatni poziom, czyli tutaj, gdzie znajdują się kochinki miniaturowe i sileczki, one są karmione tym samym, czyli samą mieszanką właśnie tą własną, e, pszeniczno-kukurydzianą. E, tutaj właśnie możecie zaobserwować tego jednego małego pisklaczka, który naprawdę dużo już porosnął. E, jest już upierzony, tak oczywiście kochinek, czyli łapki całe upierzone. Ma się tutaj bardzo dobrze. Aktualnie nie wiem, która jest jego matka, ponieważ i ta matka kwuczy, i ta druga kura kwuczy także. Czasami zdarza się tak, że e, oczywiście w gnieździe są gdzieś około dziesięć, chyba jedenaście jajek jest. Tak więc obydwie kury kwuczą, e, czasami jedna siedzi na wszystkich, czasami dwie tam są i po prostu dzielą się tymi jajkami. A młody pisklak Nie wiem, po prostu wydaje mi się, że chodzi po prostu za obydwoma kurkami, które kwoczą. E, ale jest już dosyć opierzony, jest już dość duży, samodzielny, tak więc nawet teraz, jeżeli matka by się już nim nie opiekowała, da sobie radę. I tutaj właśnie, tak jak wspominałem, jest wykorzystywana tylko ta mieszanka kukurydziano-pszeniczna. E, tak więc tutaj nie ma żadnych innych dodatków. E, no i kury jak na razie mają się dobrze, nic im nie brakuje, tak więc będę dalej to stosował. No i tej mojej własnej mieszanki tutaj w tych obydwu wolierach, czyli i przy tej wolierze, gdzie są papugi, i w dzikiej wolierze, schodzi około, e, nie wiem, do dwóch worków, czyli to jest takie sto kilogramów. Jeżeli worek pięćdziesiąt kilo kosztuje między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych, mamy to około sto złotych. Oczywiście ja mam tutaj własną mieszankę, ponieważ e, z racji tego, że jestem na gospodarstwie, mamy cały czas zboże zapewnione e, tutaj dla naszych zwierząt, czyli teoretycznie policzę wam to, żebyście wiedzieli. Przejdźmy dalej. I tak, kolejna stacja to króliki miniaturki. E, tutaj także za dużo po prostu nie ma co do gadania, ponieważ oczywiście woda cały czas jest dostarczana. I poza tym, że są e, czasami po prostu właśnie karmione e, zieleniną, cały czas mają dostęp do siana, to dodatkowo po prostu, no dodatkowo, cały czas powinny być dostarczona mieszanka. W moim przypadku jest to mieszanka e, dla gryzoni oraz mieszanka dla typowo królika. Jest to po prostu razem wymieszane i na miesiąc kupuję sobie taki e, jeden woreczek. Sam, znaczy sam to sobie mieszam, tam jest około pięć kilogramów tej e, karmy suchej oraz trzy kilogramy dla gryzoni. Wychodzi to około dwadzieścia pięć złotych. Wystarcza to na około miesiąc, czyli tutaj właśnie utrzymanie takiej hodowli królików kosztuje mnie około dwadzieścia pięć złotych, nie wliczając tych materiałów, które mam ogólnie dostępne po prostu w domu. No i tak, kolejny przystanek to wybieg dla kur. Oczywiście tutaj właśnie jest cała hodowla. I yy, przede wszystkim, co możecie zauważyć, to troszkę się tutaj rozluźniło. Yy, więcej informacji w filmiku za niedługo powinien się ukazać na moim kanale. Akurat nie związany z kurami, yy, z innymi zwierzętami, która będzie po prostu kolejna, yy, może nie kolejna hodowla, ale powiększenie pewnej hodowli. E, dlatego właśnie zniknął tu ten wóz konny, który tutaj wcześniej stał. Aktualnie czekam na żniwa, żeby po prostu tutaj było te puste pole i wtedy zajmę się czyszczeniem tutaj całego wybiegu. Troszkę go tutaj zmodernizuję, ponieważ teraz aktualnie kury nie mają się gdzie schować. Tak więc będę tutaj stawiał taki prowizoryczny baldachim, ale to dopiero później.
Jak na tyle kur, ile tutaj posiadam, czyli około sześćdziesiąt, chyba niecałe sześćdziesiąt kur niosek dorosłych oraz czterdzieści młodych niosek, które jeszcze się nie niosą, ponieważ są z tego roku, jeszcze są troszkę za małe. Wychodzi także około pięć worków takich pięćdziesięciokilowych e, mieszanki pszeniczno-kukurydzianej. E, jeżeli trzeba byłoby to kupić, no to też liczmy około pięćdziesiąt złotych za worek, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych na miesiąc. Chodzi mi tutaj właśnie o taką e, mieszankę i takie coś podajemy cały czas kurom oraz dodatkowo, żeby kury się dobrze niosły, żeby miały cały czas e, witaminy oraz kredę, żeby po prostu mogły się jajka tworzyć. Dodatkowo do tej mieszanki dosypuję e, kredę pastewną, którą można prawdopodobnie kupić w każdym sklepie e, takim z właśnie paszami i różnymi rodzaju rzeczami dla zwierząt. E, Kupuję także całymi workami, to wychodzi około jeden worek na takie cztery miesiące, osiemnaście złotych za jeden worek, czyli cztery pięćdziesiąt na miesiąc. Dodajemy to oczywiście do paszy i jeżeli przesypujemy później to do karmnika, tam się to wszystko wymiesza i w ten sposób kury będą to mogły jeść. Eee, ważne to jest po prostu, jeżeli możemy zauważyć czasem, że są takie miękkie skorupki, często pękają, eee, nie są dosyć twarde, wtedy kupujemy. Ja oczywiście tutaj e, jako proforma stosuję właśnie ten wapno, żeby po prostu kury cały czas miały dostęp. Czyli na miesiąc u kur wychodzi mi około dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Właśnie teraz możecie zobaczyć ten wóz konny, który znajdował się przy kurach, ale niestety nie mogę Wam teraz zdradzić więcej informacji, ponieważ znajdą się one w filmiku, który za niedługo powinny się ukazać na moim kanale z kolejnym projektem, który został zrealizowany, a raczej który zostanie zrealizowany, żeby powiększyć tutaj moją hodowlę. No i tak mniej więcej wyglądają koszty tutaj hodowli. Zaraz to jeszcze wszystko podsumuję. Nie są oczywiście tutaj uwzględnione koszty wody, który, która tutaj jest stosowana, a oczywiście teraz, gdy zaczyna się lato, jest naprawdę ciepło, przynajmniej teraz zaczyna być ciepło. E, tej wody schodzi coraz to więcej oraz żadnych zielenin, e, które właśnie stosuję, no bo to oczywiście są wszystko na łące, jakieś owoce, warzywa także są tutaj na zagródce. E, tak więc jeżeli ktoś będzie to kupował, no to musi sobie to wszystko w własnym zakresie doliczyć. No i podsumowując, e, woliera tutaj dla papug wychodzi. Mieszanka dla papugi małej trzydzieści pięć złotych, mieszanka dla papugi dużej czterdzieści złotych, mieszanka dla gołębi dwadzieścia trzy złote, e, pasza dla przepiórek dwadzieścia złotych, e, no i mieszanka tutaj właśnie pszeniczno-kukurydziana w hodowli, która tutaj jest wykorzystywana, to by było koszt około stu złotych. Dodatkowo króliki mamy około dwudziestu pięciu złotych i kury, e, dwieście pięćdziesiąt złotych za tą mieszankę oraz wapno cztery pięćdziesiąt na miesiąc.
Czyli za te dwie woliery wychodzi nam dwieście dwadzieścia złotych za całkowity koszt wyżywienia wszystkich zwierząt na miesiąc, dwadzieścia pięć złotych za wyżywienie królików oraz, y, dwieście pięćdziesiąt pięć złotych za wyżywienie, y, kur, co razem daje nam równe pięćset złotych. Czyli licząc to po prostu, y, ile powinienem wydać na to, żeby wykarmić wszystkie zwierzęta w swojej hodowli na miesiąc, wychodzi pięćset złotych. Oczywiście ze względu na to, że po prostu mamy tutaj własne gospodarstwo, mamy właśnie tą pszenicę, kukurydzę, mogę z tego odjąć trzysta pięćdziesiąt złotych, głównie właśnie dwieście pięćdziesiąt dla kur, które f-, cała mieszanka jest, y, własna, oraz tu te dwa worki, czyli około stu złotych. Zostaje nam sto pięćdziesiąt złotych za utrzymanie tej całej po prostu mojej hodowli. E, czyli nie wychodzi to dużo, sto pięćdziesiąt złotych jak na tyle zwierząt, które tutaj wszystko to po prostu jest. Oczywiście wiadomo, jeżeli ktoś by miał kupić i tą, e, mieszankę, no to wychodzi to dosyć dużo. E, za niedługo na moim kanale powinny się ukazać także inne filmiki, ponieważ mam naprawdę dużo rzeczy do, e, zrobienia, między innymi właśnie ten wybieg przy kurach, cały ten wóz konny, obejście i wiele różnych innych, e, rzeczy, które później zostaną wrzucone na mój kanał, ale aktualnie brak mi czasu. Potrzebowałbym takiego jednego pracownika, który by mi tutaj wszystko, e, pomagał zrobić. Ale jeżeli dzisiejszy filmik Wam się podoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie ś-, śmiało zadawać je w komentarzach. Możecie się także ze mną skontaktować za pomocą Facebooka. E, istnieje taka stronka właśnie na Facebooku pod tą samą nazwą, czyli Ahrelek. A ja się dzisiaj z tego miejsca z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!